Ok, to jest pokój Cassie przed. Mamy tutaj łóżko. E, przyszły już poduszki nowe. E, po kolei Wam pokażę, co mam lampkę tutaj. Nasza lampka. Ona zostanie, będziemy mieć tutaj skrzynie takie. Pokażę Wam białe, żeby więcej było gdzie schować książki. Łóżko zostaje tak, jak zostaje. Przyszły nasze poduszki. Tutaj mamy żyrafę, żyrafa zostaje, poduszki. Tutaj z imieniem Cassie, zobaczcie. Mają super kokardy, taką ozdobne, trzy. Taki ładny kolorek. I tak wyglądać będzie jej tapeta z Rapunzel. Widzicie tutaj? Także tapeta będzie miała też jej imię. I mamy też pościel, taka jak ta. Półki tutaj mamy dużo wysoko i te półki będziemy ściągać i zawieszać tapetę, która jest um, zamówiona na miarę, na wymiar tej ściany. Będziemy ją wieszać dzisiaj z Wami. Pozbędziemy się tych poduszek, ale zatrzymam je, e, dlatego że jak zmienimy tutaj, jak Cassie podrośnie, będzie nastolatką, to te poduszki nam się przydadzą i będzie tutaj biała pościel i po prostu takie poduszki tutaj zamiast tych. Żyrafa, jak będzie nastolatką, to wiadomo, pozbędę jej się, ale w chwili obecnej zostanie, bo ona ma tylko trzy latka. Mamy tutaj misia, jakieś lalki, dekoracyjne sprawy, to one zostaną i łatwo się będzie ich pozbyć po tym, jak ona podrośnie. Tutaj nam zostanie tak, jak zostanie w oknach. Mamy tutaj półkę, ta półka zostanie, mamy kwiata żywego i on sobie tak zwisa tutaj fajnie. Co tutaj odejdzie, to właśnie te choinki świąteczne i ta właśnie tutaj mamy um, świeczkę, także tę świeczkę pozbędę się jej. Um, I mamy tutaj wazon duży, który pójdzie do kuchni. Biurko. Biurko będzie inne. Jeżeli mogę Wam polecić, to biurko zawsze kupujcie, jeżeli macie, szczególnie jak macie mało miejsca na cokolwiek, to biurko musicie mieć, kupić sobie takie, które ma szuflady, bardziej praktyczne, jeżeli takie, i możecie coś schować. A tak to nie ma gdzie bardzo coś położyć. Mamy te ołówki i długopisy, bo Cassie ma trzy latka, także coś musi mieć do pisania. Kupiłam jej taki pojemnik właśnie yy, i kilka takich ozdobnych długopisów, żeby miała. I ołówków, tak jak tutaj widzicie, żeby bardzo nie wymazała mi nic. E, tutaj mam też, kupiłem taki duży pojemnik.
I mamy tutaj coś na picie, na szklankę. Bardzo fajnie, zobaczcie. Taka podstawka. Także mam taką mieniącą się podstawkę, jak będzie chciała w nocy szklankę wody. Także to zostanie, będziemy mieli inne biurko z szufladami. I mamy tutaj krzesło w tej chwili takie. Te krzesło jest bardzo twarde i zamówiłam inne krzesło, więc pokażę Wam te inne krzesło, jakie zamówiliśmy. Bardzo takie e, z materiału jest bardziej e, wygodne, to jest bardzo twarde, dlatego zmieniamy te krzesło i te biurko. E, I tutaj jak się otwiera drzwi zaraz, to e, będziemy wieszać szafkę i na szafce będzie miała, właśnie będziemy mogli na tą szafkę na książki tutaj zawiesimy i właśnie będzie miała swoje ulubione książki, które będzie mogła sobie wybierać do spania i sama będzie mogła podejść i wybrać. Także będziemy wieszać za chwilę szafkę. Jak się otwiera, biurko będzie inne za I K E, zamówione już. Ta właśnie półka zostanie. Także pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda przedpokój i zaraz będziemy wszystko zmieniać. Także mamy tutaj tą e, nocną lampkę. Ta lampka zostanie, ale to pół, e, zmienimy. E, tą lampkę ma po Sofii, Cassie. Pościel będziemy zmieniać. Nasze bardzo ładne poduszki ozdobne przyszły już. Także to są Cassie poduszki i tak będziemy wieszać jej e, tapetę tutaj. I ściągamy dwie półki. Więc po kolei wszystko będziemy zmieniać. Tutaj raczej wszystko zostanie tak, jak jest. I to zmieniamy też. Także pokażę Wam zaraz. Ok, jesteśmy teraz w Sofii pokoju. I pokażę Wam właśnie tutaj mamy e, półkę na książki, którą zaraz złożymy do Cassie pokoju. I mamy właśnie, to są skrzynie nasze, które posłużą nam jako nocna taka podstawka. Tutaj lampka będzie z królika i to są właśnie skrzynie do pokoju do Cassie. Dwie, one są bardzo pojemne, można tutaj właśnie książki albo jakieś ubrania przechowywać, co chcecie. I można je zamykać, jak widzicie, są pojemne. W tej chwili wrzuciłam te kilka książek. E, także tak one wyglądają, tak wyglądają z boku, są dosyć szerokie i duże, także można dużo zmieścić w nich. Także te przechodzą do pokoju Cassie właśnie. Zaraz je przyniosę i pokażę Wam, jak wyglądą, będzie to wyglądać w pokoju. Okay, tak wygląda to w pokoju Cassie, więc mamy tutaj dwie te półki. Będziemy mogli sobie tutaj przechować różne rzeczy, one mają zamknięcie. I tutaj nasza nocna lampka, jak widzicie. I pozbywamy się już tej. To pójdzie do Sofii pokoju, a potem Zobaczymy, czy przyda nam się potrzebna, czy nie. Tak wygląda to. Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie tą, czy tą. I teraz z tych półki będziemy ściągać te półki, rozkręcać i te rzeczy sobie pochowam. Um, tutaj mam jakieś dokumenty, to schowam je tutaj do tej e, półki tutaj. Tutaj, do tej skrzyni. Nie będę musiała ruszyć. A tą górną takie rzeczy, które potrzebne mi na teraz. Tutaj mam ważne dokumenty, także będzie dobrze schowana tutaj. E, jakieś tam mam. Wszystko tutaj zaraz ściągam. Książki dekoracyjne pójdą do salonu. I to też sobie pochowam. Tutaj mam albumy. Także to wszystko już ściągam. Ok, pokażę Wam właśnie tapetę przed e, tapetowaniem. Dzisiaj przyjeżdżę za chwilę. Tak wygląda ta ściana w pokoju. Zdjęliśmy te półki, także mam tutaj takie dziury. I to jest dosyć mała ściana. Jak widzicie, tapeta będzie dotąd gdzieś, odtąd dotąd robiona na miarę. I wybiera się między dwoma tapetami, e, taką baleriną i Rapunzel. Ok, więc nasza tapeta została już zawieszona i chwila prawdy pokażę Wam. Mamy y, biurko i tapetę, więc pokażę Wam zaraz. Mamy też pościel, zapomniałam pokazać. Więc tutaj mamy pościel, mamy poduszki, takie same jak tapeta. Mamy imię Cassie tutaj, jak widzicie. Księżyc i mamy super tutaj takie kokardy ozdobne. I to jest druga nasza poduszka. Księżyc właśnie ten. I tak wygląda nasza Rapunzel tapeta. Zaraz zobaczycie ją sami. I oczywiście do tego pościel. Zobaczcie. Powiem wam, że bardzo fajny materiał. Bardzo dobrej jakości. I teraz mamy jeszcze biurko, szybko Wam pokażę, i tapetę. Czekamy na krzesło nadal, nasze drogie krzesło. Tutaj mamy nasze biurko. Powiem Wam, że super szuflady. Teraz są takie więcej miejsca, gdzie możemy przechować różne rzeczy. Są głębokie dwie szuflady, które naprawdę mają więcej miejsca. Tym bardziej, że mam dwie dziewczynki, także naprawdę fajne. Lekko się je wysuwa. Tutaj mamy lampkę dla Cassie, kilka różnych długopisów. Tą em, szafkę zatrzymaliśmy. Tutaj mamy kilka dekoracyjnych rzeczy i mamy też szafkę na półkę na nasze książki. Także ma tutaj miejsce na książki. Super, bo zaraz jak się otwiera drzwi, powiem Wam, przykryte, nic nie widać, a sobie tutaj jest. Także fajne, wszystko się otwiera i zamyka i jest miejsce. Czekamy na krzesło i pokażę Wam teraz najlepszą tapetę.
Tada! I to jest nasza tapeta, zobaczcie. Ma też imię. Cassie tutaj. Mamy taki księżyc, gwiazdy i Rapunzel nasz. Tutaj mam kwiat, ptaszek, Rapunzel. I tak właśnie wygląda. Um, tak jak mówię, mam nadzieję, że dobry był wybór. Także tak wygląda łóżko, pościel i nasza lampka tutaj była. Jeszcze te skrzynie te białe zaraz przyniosę. Ale ogólnie e, odsunięte jest na chwilę łóżko, bo e, wysycha ta tapeta, bo jest przed chwilą co zrobiona, ale myślę, że fajnie wygląda.